Witam w kolejnym odcinku. Nawet nie wiem, który to już numer odcinka. O, wiem, co będzie za misja. O kurde, nie lubiłem jej. Jak byłem mały. Jak byłem mały, jak to brzmi, ludzie.
Wybacz mi, panie, ale księcia nie ma. Co sprowadza królewskiego posła w tak ponure miejsce?
Z woli króla macie natychmiast wrócić do Lordaeron.
Ale ma głos, kurde.
Lord Uther przekonał Terenasa, by odwołać was do kraju.
<laughs> Mamy się od tak pakować i wracać?
Zgadza się. Moi ludzie donoszą, że drogi wiodące ku wybrzeżu są zajęte przez nieumarłych. Musicie znaleźć inny sposób, by dotrzeć do waszych okrętów.
Lektora dobrali perfekcyjnie.
Do diabła z nieumarłymi! Przebijemy się przez lasy!
I o to chodzi, że właśnie nie dać dojść do okrętów.
Kapitanie, gdzie się podziały straże?
Panie, twój ojciec na prośbę lorda Uthera odwołał nas do kraju.
Uther kazał odwołać moje wojska? Do diabła! Jeśli mnie opuścicie, nie zdołam pokonać Malganisa! Trzeba spalić okręty, zanim dotrą do nich żołnierze.
Nie przesadzasz, chłopcze?
Spalić je do wręk! Nikt nie wróci do domu, póki nie wypełnimy naszego zadania.
Ale lektor dobrany pod Arthasa całkiem nieźle.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Dobra.
Bierzmy się do walki!
I tu lepiej sobie zapiszę. Na wszelki wypadek, że nie walną jakiegoś głupstwa.
Czołem!
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
A to z tego względu.
Gdzie mamy ruszyć?
Służę. Trzeba nam więcej ludzi, żeby przebić się przez hordy nieumarłych.
Widziałem w okolicy kilka obozów najemników. Może zgodzą się dla nas pracować.
Poczuj mój gniew. Nadchodzi sprawiedliwość. Za mojego ojca, króla.
Wskaż nam cel.
No i trzeba jeszcze pilnować, żeby ci nie zdechli, bo się inaczej nie przebijemy przez las.
Światłość jest mą siłą. Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Jak najbardziej. Mądry plan.
Czołem!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Fuck.
Oczywiście.
No nic.
Mądry plan.
Weźmy się za to. Jestem gotów. Zakaz Modan!
Bierzmy się do walki!
Służę światłości.
Ale mi jadą Arthasa. Dobra, na moment uaktywnimy boską tarczę.
Na honor.
Gdzie mi? No właśnie, tych będą atakować.
Światłość jest mą siłą.
Gdzie mamy ruszyć?
Służę światłości. Mądry plan.
I trzeba dostać się do okrętów jak najszybciej.
Na honor. Mądry plan.
To nie będzie proste.
Oczywiście. Przeklęty Uther. To wszystko jego wina.
Dobra.
Dla ciebie, dla ciebie.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Dobra.
Światłość jest mą siłą.
Jedziemy. Fuck.
Oczywiście.
Oh fuck, man.
Bierzmy się do walki.
Debilu.
Czego ty chcieć?
No trudno.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Wskaż nam cel.
Służę światłości. Jakieś niebezpieczeństwo?
Bierzmy się do walki.
Nie trzeba mi się kłaniać. Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Światłość jest mą siłą.
Muszę uważać na tych kapłanów.
Wskaż nam cel.
No to bardzo.
Bitwa skończona.
Nie gorączkuj.
Służę światłości.
Dobra.
Mądry plan.
Ulecz go i lecimy dalej.
Gdzie mamy ruszyć?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Wskaż nam cel.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jak najbardziej.
Czas młota!
Fuck!
Jakieś niebezpieczeństwo?
No i po ogrze.
Światłość jest mą siłą. Oczywiście.
Weźmy się za to.
Jakieś niebezpieczeństwo?
No brać ich, no.
Jak najbardziej.
Pierścień regeneracji.
Czołem!
Światłość jest mą siłą.
Kurde, mój zrypany prawy przyciskiem.
Gdzie mamy ruszyć?
O, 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 o.
Masz kulkę? Ołów krzaki!
Nie trzeba mi się kłaniać.
Jest pierwszy okręt. Jest pierwszy okręt.
Świetnie, ale to jeszcze nie wszystkie.
No i dlatego musimy lecieć dalej.
Oczywiście.
Czołem!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Co spotkamy teraz?
Mądry plan.
Nerubiani. No nie, nie lubię Nerubian.
Na honor.
Znaczy no.
Mądry plan.
Fuck, nie za szybko. A ty gdzie idziesz? Tak, ty.
Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej. Na honor.
Gdzie mamy ruszyć?
Jakieś niebezpieczeństwo? Jak najbardziej.
To mi się podoba.
Ach, zdążyła. Menda, przepraszam.
Czołem! Bitwa skończona.
Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan.
Fuck, ale się daje jechać. Wstyd. Szpony ataku plus 12.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Tak.
Gdzie mamy ruszyć?
No właśnie, nie daj się podjechać.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Bierzmy się do walki.
Fuck.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Jak mi zabiją. No. I tak.
Jak najbardziej.
Siemka, trzymaj to, Muradin.
Nie trzeba mi się kłaniać.
To też.
Na honor. Mądry plan.
Co się dzieje?
Brak miejsca w ekwipunku.
Zróbmy to.
Brak miejsca w ekwipunku.
Czas
Służę
No,
młota!
Gdzie mamy
światłości.
teraz jest miejsce.
ruszyć?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Czołem! Wskaż nam cel.
Jakieś niebezpieczeństwo?
O nie.
Jak najbardziej.
O no. O no, no, no.
W imię króla, mojego ojca. Oczywiście.
I hate Murlocs.
Jak najbardziej.
Gdzie mamy ruszyć?
Nie trzeba mi się kłaniać.
No, no, no. O, Mana Stone. Yes, that's good.
Zróbmy to.
Eat it.
Jestem gotów.
Dobra. Co my tu mamy? Ogre Magi. Oh yeah.
Ruszajmy.
That's good. Chyba mogę nawet tymi podejść. O.
Ja zabijać dla ciebie.
Czas komuś walnąć.
Co się dzieje? To mi się podoba.
Tak jest. Mnie też, man.
Czas młota!
Bierzmy się do walki.
Czas młota.
Wskaż nam cel.
Służę światłości.
Gdzie mamy ruszyć?
Na honor.
Masz. Ulecz trolka i lecimy.
Wskaż nam cel.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Yes. Yes, yes, yes. No już więcej nie trzeba dbać o kanonierów.
Czołem! Rusz dupę.
Przepraszam za nich, cenzura. Właśnie, zaatakuj trzeba kanonierami. To jest chyba ostatnie miejsce, gdzie ich potrzebujemy.
Słuszny wybór. Poszło! Rusz dupę. Chodź, mały.
Ale jesteście niekulturalni.
Ruszamy!
Yes.
Chwila, moment i gotowe.
Okej. No tak, gotowe to.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Control 1 and let's go. O, tak się nie da.
Oczywiście.
Bierzmy się do walki. Czołem!
No to trudno.
Światłość jest mą siłą.
Wskaż nam cel.
Kanonierzy niech dojadą ten okręt.
Jakieś niebezpieczeństwo?
No to co jest?
Jak najbardziej.
Obóz najemników? A no tak. No tu będą teraz te wredne te.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Ja zabijać dla ciebie. Ja zabijać dla ciebie.
Światłość jest mą siłą. Na honor.
Ale dudni.
Czego ty chcieć?
Sam nie wiem.
Das Dingo.
No to chyba tak.
Gdzie mamy ruszyć? Gotów!
Służę światłości.
Lodzio.
Światłość jest mą siłą.
Lodzio.
Nie gorączkuj się.
No, spodobałeś mi się. Nie gorączkuj się.
Jakieś niebezpieczeństwo?
A.
Służę światłości.
Dalej.
Spętać te dzikie bestie, kurde.
Das Dingo.
Światłość jest mą siłą.
Gorączkuj się.
Nie trzeba mi się kłaniać. Światłość jest mą siłą.
Dobra, tam mikstury większego leczenia i różne smaczki.
Czego ty chcieć?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Jedziemy, jedziemy po prostu. O! O! No i co? Biegniemy, nie?
Światłość jest mą siłą.
Tam jest takie zaklęcie, które można ten, ale
Nie trzeba mi się kłaniać.
Gorączkuj się.
moim zdaniem biegniemy. Kto zdechnie, to zdechnie.
Światłość jest mą siłą.
Mówi się trudno.
Służę światłości.
Równo ich jadą, nie?
Nie trzeba mi się kłaniać.
No, dobrze, jakiś zdech. No, ładne mam wrażenie.
Światłość jest mą siłą.
Kanonier padł. Trudno. Ten chyba też padnie.
Atakują nasze oddziały!
Nie trzeba mi się kłaniać. Za mojego ojca, króla! Światłość jest mą siłą.
No i trudno.
Dobra robota. Został tylko jeden. Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
I tylko jeden oddział. No to jazda.
Jak najbardziej. Oczywiście. Jak najbardziej.
To mi się podoba.
No.
Posmakuj tego draniu. Zróbmy.
Mądry plan. Nadchodzi sprawiedliwość.
No jechać ich, nie?
Poczuj mój gniew.
Gorączkuj.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jakieś niebezpieczeństwo?
Na szkielety też to dobrze działa.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Djibouti. Das Dingo. Ja i.
300 punktów obrażeń przywołanym jednostka.
Djibouti. Weźmy się za to.
Jak najbardziej.
No i więcej chyba tego nie użyjemy, bo nie ma potrzeby do zniszczenia okrętu.
Mądry plan.
A w sumie chyba tamci ludzie też sobie dadzą radę. Bodajże ostatni.
Oczywiście.
Jak najbardziej.
No i jazda.
Mądry plan.
Ostatni okręt nas czeka.
Jak najbardziej.
A nawet se poradziłem.
Plugawy nędznik.
Nie był tak straszny. Aha, pociskiem burzy mogliśmy zatopić okręt na trzecim poziomie, jeśli był naraz.
To mi się podoba.
No i gitara.
Książę?
Szybko, moi rycerze! Ci zbrodniarze spalili nasze okręty i odcięli wam drogę do domu! Wyrżnąć ich! Za Lordaeron!
Ale kłamczuch.
Przeklęte bestie!
Zabić wszystkich!
Kłamczuch jak nie wiem co, nie? No, chłopi kokrzą.
Okręty zniszczone. Co teraz zrobimy?
Słuchajcie mnie wszyscy. Nie ma już odwrotu. Jedyna droga do ojczyzny wiedzie przez zwycięstwo. Tu, na tej ziemi, zwyciężymy albo polegniemy. A teraz wracać do domu i na posterunki.
Ale zdrajca, nie? Do zobaczenia w następnym odcinku i to chyba będzie ostatni odcinek kampanii ludzi. Sayonara. Nie? A nie, nie ten przycisk, sorka. No, teraz cześć. Taki drobny błąd na koniec.